Cześć, nagram wam dzisiaj moje króliki. To już jest taki wieczór, mogę wam pokazać. Moje gęś, gęś moja, gęś. Tutaj są maluchy. Zaraz wam pokażę ich z bliska. Patrzcie, jakie maluchy fajne. Hejcie. A tam maluch kolejny. Tutaj jest jego matka, ich matka. Ich jest trzy. Ej, uciekaj. Są trzy maluchy. Tutaj mamy też takie trzy maluchy, to już one już się dawno urodzili, ale są fajne. No. Maluchy jak maluchy. Te się już tak nie dają głaskać, ale kiedyś ich głaskałem. A to jest o tych oto właśnie małych królików. Mama o tych o. To jest mama tych o małych. I co tu mam więcej wam pokazać? Zaraz wam pokażę, jak zrobię. Ja zrobię cięcie i wam pokażę, jak idę do domu. Takie te. Bo pójdę na boisko pokazać wam. Może patrzcie. Ej, uciekać, uciekać maluchy. Dobra, idę. No, zobaczymy. Siema, gęś. Dobra, idę. No, bo co to nie zwracajcie uwagi. Mhm. Mhm. Ta. Ja już to mnie Jadek się pytał, czy rower zostawiam. Ja wam robię zaraz cięcie. Tylko się muszę nauczyć jeszcze. Nagram wam. O, patrzcie, fajne takie niebo. Nie ma. O, jest. Patrzcie, rudy. Idę na boisko.
Dzisiaj wyszłem, to już jest 19:36, także nie jest za ciekawy, chłodno. 11 maja to się nagrywa, ale chłodno jest strasznie. Wrzucę to wam 12 maja jutro. No i git. O, zaraz postaram się robić cięcia, ale nie mogę. Nie umiem jeszcze robić cięć. Staram się robić, ale nie mogę cięcia zrobić. Nagram wam jeszcze kolekcję moich kart piłkarskich. O, to jest nasze boisko. Pokazywałem wam już w tamtym w filmie z naszego codziennego życia pokazywałem boisko. Patrzcie, gdzie mi piłka utknęła, jak wpadła fajnie, co nie? Kopnę, raz ją wyjmę. Wam ją wyjmę, nie wiem, telefonem wyciągnąłem piłkę. Ale fajnie będzie, patrzcie. Kopnę raz, dwa. Będzie szybko. A stąd to się zwykle kopie karne, ja kopię stąd. Jak przyjedziecie do naszej wsi, wy wiecie, jak ona się nazywa, to będziecie mogli pokopać ze mną na boisku. W tamtym filmie, co nagrywałem z kolegą, z Adasiem, to co kopaliśmy, to wiecie, jak ta miejscowość się nazywa, więc możecie przyjechać. Patrzcie, kopię. Idealnie okienko siadło. Szkoda, że tego strzału nie widzieliście. Chyba że to się nagrywało, nie wiem. Nie patrzyłem w obiektyw, tylko patrzyłem, jak piłka leci. Ale serio, ładne okienko. Myślałem, że będzie spojenie, ale jednak nie. Tak jak mi się udało strzelić, tak mi się udało. Ale strzał w wykonaniu moim, jak na wiek 14 lat, to fajnie.
Mocna petarda nie leciała, ale no postaram się teraz wam walnąć petardę. Dobra. Jezu, piłka za wysoko nade mną przeleciała. Skąd ja kopałem? Dobra, mniej więcej gdzieś o stąd kopnę petardę, bo to jak będzie leciało, a ja do tego w ciapach, to będzie bolała mnie noga. A to już mniejsza o to, patrzcie, jaka mecha lata wszędzie. Wszędzie latają te meszki zawalone. Uff, wkręcona, wkręcona. Przepraszam, bo się przejęzyczyłem. Nie wiem. 15 minut będę na dworze jeszcze. Pójdę po swój rower zaraz. Będę szedł jakieś 5 minut po rower, to mniejsza o to, ile będę szedł. Ale jak będzie 10. minuta, to idę po rower. Szybko zajdę pod swój dom. Widzieliście? Jak siadło? Szkoda, że bramkarza nie mam. Dobra, teraz poderwania piłki do góry. Walę z całej siły. Postaram się. No bo ja mam ciapy i nie wiem, jak mi to wyjdzie. Ale staram się jak najmocniej walić. Patrzcie. No niestety się nie udało teraz. Ale to z Rainbowa co zrobię. Pyk. Rainbow też się nie udał. Dobra, to patrzcie. Panie. O, się wszystko okazuje. Dzisiaj koszone boisko. Dużo fajnych rzeczy się znalazło już. Dwie żyłki. Fajnie, fajnie, no. O, już będę szedł za 5, 30 sekund kopnę raz. Ajajaj. Jakbym miał buty, to bym kopał. Dobra, idę po swój rower. Bo zanim zajdę, minie 10 minut. <laughs> Ona musi tam leżeć. Okej, patrzcie. Leży. I idę. Szybko biegniemy.
Kurde. Moja ciocia mnie tutaj by przyłapała. Oni jeszcze nie wiedzą, że ja nagrywam na YouTube. No więc szybko biegniemy. Szybko. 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 Dobra, uciekłem. Nie, dobra. Niecałą minutę szłem, ale zaszłem. Pokażę wam jeszcze gęś raz. Fajne. Jak ktoś nie ma, to patrzy na gęsi. Fajne. Za niedługo będą małe gęsi, to wam nagram. A także teraz ja jadę swoim starym rowerem, którego ja jeszcze mam 5 lat. No. No więc jedziemy. Nagram wam całą drogę, jak jadę. Trochę to lepiej, tu jest piec rudy, już wam go pokazywałem. Tu jest kałuża. Na chwilę się puściłem, ale żeby się podrapać. O Jezu, ktoś tu coś powylewał, nieźle widać. Kto oglądał ostatni film, to wie, jak się nazywam. Więc no. Jestem pod swoim blokiem. Coś jeszcze przejdę w koło i przychodzę. Przejdę się koło swoich balkonów, może ktoś okolice rozpozna.
Pieso, pieso. Ten piesek mnie się boi. Jakiś samochód. Poczekam, ale no, świerki kwikną. Dlatego świerki nie znam się na drzewach, ale tutaj wiem, że to jest świerk. To jest świerk. Bez, biały bez? Biały bez. No tak jak mówiłem, wrócę się tędy na szybko. Koło tego jest rajtucha. Tutaj to się nie da berka. No, film 14 minut już trwa. Więc pora go zaraz zakończyć będzie. No, jak mi się tak coś wydaje. Widzimy się w następnym filmie. Opublikuję go wam dzisiaj albo jutro. Zobaczymy. Cześć.